To i taka budka, w której wykonują, e, wykonują e, testy. Wymaz z nosa. Wymaz z nosa, by stwierdzić, że nie posiadamy tego wirusa. No i żeby wejść do środka, do restauracji, e, do kina, tutaj widzimy. Tam też są restauracje. No, musimy mieć e, tester Tester, który stwierdza, że nie mamy świrusa. No, jakie testy zbadają, czy jest świrus, czy nie? No i tutaj posiadamy taki. Ja, Ja. Ma komend na bioskopu. Musimy mieć kubełko test? Nie, mag nie binnen filmen. to jest nie? Dit jest legalne? Ja, ja, doe I mag, mag hier niet naar binnen filmen. Ja, jest okay. uh, bullshit over pandemie. Waarom jullie testen gemaakt over depopulizację mensen? Ja. Nieer. Ja, nie, minier, ale nie. De, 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 owo, owo tester, die is niet waar. Circus gemaakt over restaurant, moet uh, Q-coden. Ja, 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 nie ja, ja, bank ja, Duma belę na policji. Jak nicoban owo policji. Jest majny paszport. Ma paszport, Emanuel Hot for ons Bóg z nami. Policji Asen Dzwoni na policję czego się nie obawiamy Żeby wejść do takiej restauracji czy do jakiejś kawiarni czy tam musimy mieć Q-kodę Jaki tester Żadnych testerów nie ma Jakie to są warunki ani kubikacji, ani, ani warunków do tego, by przyjmować test jakiś. Wchodzą, ciekawie czy przyjedzie. I tu widzimy, że e, trzeba mieć e, zaszczypawkować się trzeba i, i żeby wyjść do środka, do restauracji, to trzeba mieć e, właśnie taki tester. Oni tutaj pobierają wymaz e, z nosa, nie wiem z czego. Tutaj nie ma nic do ukrycia. Ten system trzeba rozwalić. Rozwalić ten system, który jest bezprawie. I żeby się dostać do restauracji, do sklepu, to ja muszę mieć taki wymas Od czego wymas? Zrobimy pauzę, bo nie ma policji. Idziemy rodzina Będzie w jedności, w prawdzie No i z nami ojciec który Chrysus Emanuele Do usłyszenia kochani Hej! O Hej mówię! Hej testy! Bullshit! Owo też. Nie ma tej policji On powiedział, że dyrekt dzwoni na policję. No i co? No dobra no zadzwonił ciekawe czy przyjedzie. No czekamy. Jakie rodziny! Tak, rodzina to jest jedność naszym Ojcu, Emanuelu. Arką jest Chrystus, Emanuel, Bóg z nami. A tam? To tam. Ktoś się patrzy. Można sobie tak stanąć na chodniku. валить я в целине. Ваня. Наниц. Эй! Ты <laughs> To budka, budka, budka. Oj, co może przynieść jesteś jeśli z nami, o, handhavin będzie zawracać? Strasznie nisko pojechało. Widzimy policję na test idzie. Maskę zakłada. A. Jomas. Oh. Testem. Hoi! Hey. Waarom bent u hier aan het filmen? Ja, ik ga gewoon vertellen dat het is absurd is, broer. Wat? Dat is absurd. Wat is absurd? Op een Q-code. Heb je ook een richting uh, met bij? Nee. Waarom niet? Mijn paspoort. Ja, daar heb ik niks aan. Nee, Brinkstraat 67. Brinkstraat 67? Ja. Okay. Jury ale jest oko Ringstraat Szesta Sofię

zeven en toch Wat is de naam dan? weer? Zwindjet, is de naam? dertig Wanneer? 30 maja Seven Cześć Cześć Hey. Kodty QR den I chęcę na ja i na ten temat. W restaurancie. Restaurant, ja. Ja. Dymodty QR, a w winko nie. Da jest wirus for nie wirus? Nie. Maar dan u die mensen niet lastig te vallen, toch? Nee, ik vertel hen hoe het is testen, Dit is niet waar op te testen. Oké, okay. maar daar kunnen deze mensen ook niks aan doen, toch? De, ja, die alleen mensen doen gewoon werk. netjes hun werk. Alleen moet werken, moet serieus werken, dit is geen ja. serieus werken. Die ja, moet van. vertellen over een gemeente. Ik straks reden naar die gemeente. Prima, ja. maar deze mensen vinden het niet fijn als u binnen filmt, dat het niet toegestaan. En de vraag is of u dan... Uh, nou, overal is de, een één vader. Jij broer, jij ook broer. Maakt niet uit welke land. Het is één vader, één god in Manuel. Precies. Vertellen. Maar bij deze is het verzoek om spullen te pakken en hier weg te gaan. Ja? Anders ja. dan. Uh... Ja, ook Alleen vertellen, niet nodig te testen, Q-code. Die is fout cool. Ja, en maar dat, dat is duidelijk dat dat uw mening ja. is. Prima. Oké. Okay. Dus ook gekomen. Dat op werk. Ja, op op werk. i kok eh, werken ale nie eh, kogo on ma hard werken. niks owo mamy, money money wieso uchęt ja, eh, ja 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 Krótyn, ja met ja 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 do domu. Powiedziałem to, że jest jeden ojciec, jedyny prawdziwy, sprawiedliwy, uczciwy, który ma prawdę i żadne q-kode, żadne depopulizacja, tylko mamy ojca prawdziwego, król Chrystus, Emanuel, Emanuel, hot for ons.